Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Gośćmi telewizji Zabrze są ksiądz prałat Grzegorz Skop, proboszcz parafii pod wezwaniem świętej Anny w Zabrzu i diecezjalny referent do spraw duszpasterstwa trzeźwości. Witam księdza serdecznie.
Szczęść Boże, witam.
I jest z nami pan Jan Szulik, koordynator do spraw uzależnień przy Urzędzie Miejskim w Zabrzu. Dzień dobry, witam panie Janie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę Państwa, na półmetku wakacji spotykamy się, by mówić o tym, że sierpień jest od lat miesiącem trzeźwości. Proszę księdza, jaki wymiar duchowy ma taka właśnie decyzja?
Znaczy, wymiar duchowy miesiąca sierpnia, ja bym tu dodał miesiąca abstynencji, bo do trzeźwości jesteśmy zobowiązani przez cały rok.
Tak.
To nie jest tak, że nagle leżymy w rynsztoku i dopiero w sierpniu jesteśmy trzeźwi, honorowi, tak? Jest to, więc tutaj bardziej jako Kościół mówimy o miesiącu abstynencji, czyli dobrowolnego wyrzeczenia się alkoholu ze względu na dobro drugiego człowieka.
I wszelkich napojów, które zawierają alkohol, prawda?
Tak, oczywiście to jest kwestia innych używek, to jest kwestia narkotyków, to jest kwestia tytoniu, to jest kwestia tych wszystkich substancji psychoaktywnych. Po co to robimy? Właśnie dlatego, żeby duchowo wspomóc tych słabych. Duchowo wspomóc tych, którzy mają sami kłopoty z używkami i w ten duchowy sposób, podejmując sami abstynencję, chcemy ich wspierać.
A jakie to przynosi efekty?
Efekty są bardzo duże. Ja mogę to powiedzieć może nie na temat sierpnia, ale jak już jestem przy głosie, tutaj pan Jan wie, w tym roku przypada moja 40. rocznica abstynencji, kiedy podpisałem krucjatę wyzwolenia człowieka właśnie w sierpniu. I mogę powiedzieć na swoim przykładzie, jak bardzo zmienia się świat wokół abstynenta. To jest, kiedy podpisałem abstynencję, podpisałem krucjatę wyzwolenia człowieka. No wiele było takich okazji, że po prostu idąc na zwykłą imprezę, koło mnie stał kieliszek i podchodzili koledzy, czego się napijesz, nie zawsze rozumiejąc moją odmowę. Natomiast dzisiaj w tym moim środowisku, praktycznie rzecz biorąc, nie ma takiego momentu, w którym ktoś przyszedłby do mnie na jakieś spotkanie, na imprezę i przyniósł butelkę.
Nie, no
Bo już wiedzą.
bo już wiedzą, nie wypada, a z drugiej strony jest to ogromna pomoc dla tych słabszych. Ja spotkałem się wielokrotnie, kiedy ja powiedziałem nie dziękuję, że obok mnie znalazł się jeden, drugi, trzeci, który powiedział też nie dziękuję.
Bo ksiądz wtedy staje się autorytetem dla tych osób.
Tak, autorytetem, nie tylko autorytetem, ale takim wsparciem. Jeżeli mam odwagę powiedzieć, wyrwać się z tego powszechnego przymusu, tak, bo skoro wszyscy, to wszyscy, że tak powiem, to w tym momencie są też ludzie słabi, którzy ten przymus gdzieś by tam zaakceptowali, mimo iż wiedzą, że to dla nich jest szkodliwe. A kiedy jest taki abstynent w środowisku, to w tym momencie no, jest na kim się oprzeć. On powiedział nie, to ja też mogę powiedzieć nie.
Jemu się udało, to mnie się też uda, prawda? Czyli jest wiele osób, które no, mają taką słabą wolę i potrzebują tej ręki, że ktoś im tę rękę poda i powie, dasz radę.
O, właśnie, dokładnie na tym polega abstynencja. Na tym polega abstynencja, bo abstynencja sama dla siebie nie jest, że tak powiem, jakąś, jest wartością oczywiście, bo to jest wyrzeczenie, ale sam dla siebie tego nie potrzebuje. Potrzebujemy abstynencji dla drugiego człowieka, jako pomoc.
Szacuje się, że obecnie 2 miliardy 300 milionów osób na całym świecie pije alkohol. Europa przoduje pod względem średniego spożycia na mieszkańca. No i właśnie, to średnie spożycie wśród osób, które deklarują picie, wynosi 33 gramy czystego alkoholu etylowego dziennie. Tyle zawierają dwa kieliszki wina, duże piwo lub dwa kieliszki alkoholi wysokoprocentowych po 40 ml. Panie Janie, to są, ktoś powie, no tak, to są tak małe ilości, że ja nie mam z tym problemu.
Ja mam specyficzne podejście do statystyk wszelkiego rodzaju, bo żeby statystyka była rzetelna, musi być rzetelnie zrobiona. To są dane chyba Światowej Organizacji Zdrowia.
Tak.
No, trzeba by tu się odnieść do jakiegoś okresu czasu, żebyśmy wiedzieli, jak jest obecnie, bo to mówić tylko, że tak jest, a jak było 10 lat temu, jak było 20 lat temu. Ja patrzę na to w sposób taki, staram się w sposób rozsądny patrzeć. Na przykład wiele złego zrobiła pandemia dla trzeźwości, dla abstynencji, bo to był okres 2 lata. My nie możemy o tym zapominać, ale to były straszne 2 lata, które społeczeństwo zamknęły w sobie, nie pozwalały wychodzić, mnóstwo stresu ogólnoświatowego. Ludzie się bali. Już to przeszło, minęło, jakby tego nie było.
I zapijali strach.
Tak jest. Zabijali strach, zabijali nudę, zabijali obawy.
I uzależnienie to jest pewien mechanizm. To nie jest tak, że człowiek się z dnia na dzień uzależni. To trwa. Zresztą tu ksiądz prałat na pewno to potwierdzi, że to jest proces. Wszyscy, którzy zajmują się rozwiązywaniem problemów uzależnień, mają pełną świadomość, że alkoholikiem nie staje się z dnia na dzień. Czasem po 5 latach, po 10 latach, niektórzy uświadamiają sobie to po bardzo wielu latach, tak jak nasz przyjaciel Kazimierz zaczął trzeźwieć w wieku 55 lat. Ja znam takich, którzy zaczęli trzeźwieć dopiero mając 60 lat i pili 10, 20, 30 lat z różnym skutkiem. Bywa tak, że picie przynosi spustoszenie, ale najgorsze są takie etapy, że człowiek pije, jest uzależniony i społeczeństwo, najbliższe otoczenie toleruje ten stan rzeczy. I tu mamy taki poważny problem do rozwiązania, jak pomóc ludziom się zdiagnozować wcześniej.
Żeby zapobiec już temu poważnemu uzależnieniu.
Żeby zapobiec rozwodom, destrukcji rodziny, zmianom pracy, w ogóle destrukcji swojego organizmu, bo wiemy, że nadmierne używanie alkoholu powoduje zmiany też nieodwracalne. I my chcemy, po to te nasze kampanie, po to między innymi miesiąc trzeźwości, abstynencji, jak ksiądz prałat podkreślił, żeby przypomnieć się ludziom, żeby sami dokonali tej autorewizji u siebie, no i jeżeli to jest możliwe, próbowali coś u siebie zmienić.
Panie Janie, ja bym tu jeszcze dodał bardzo konkretne rzeczy, nie tylko destrukcja swojego organizmu, swojego życia, czy swojego otoczenia tego najbliższego, ale popatrzcie, ile my mamy wypadków śmiertelnych na skutek alkoholu. Pomijając właśnie destrukcję zdrowia, że organy wewnętrzne wysiadają i młody człowiek po prostu przestaje żyć, no bo organy są już całe zniszczone, ale zagrożenie dla drugiego człowieka. No bo można by powiedzieć, piję, to moja sprawa. Nie, to nie moja sprawa, bo stanowię zagrożenie dla drugiego człowieka. Ile mamy tragedii, bo pijany kierowca spowodował taki czy inny wypadek czy kolizję.
Tak sobie myślę teraz, że Zabrze jest akurat takim miastem, które o zarówno profilaktykę, jak i o osoby uzależnione dba i to bardzo mocno. Przykładem jest ksiądz prałat i jego działalność, ale także Ośrodek Profilaktyki i Leczenia Uzależnień w Zabrzu, który prężnie działa i ma wielu podopiecznych i pacjentów.
Panie Janie, jak to jest? Czy jest troszkę lepiej, czy już po tej pandemii, po tym trudnym okresie, czy dalej mamy z tym kłopot?
Powiem tak, taką merytoryczną opiekę nad całym tym spektrum problemów związanych z używkami pełni Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, której jestem przewodniczącym. I proszę sobie wyobrazić, że na drugi rok będziemy świętować 30-lecie istnienia tej komisji w tym kształcie. I myślę, że ta komisja teraz współpracuje z nowym Krajowym Centrum Uzależnień. Połączyły się dwie opcje. Rozwiązywanie problemów alkoholowych i rozwiązywanie problemów narkotykowych, stanowiąc wspólne biuro, bo wreszcie doszliśmy do takiego stwierdzenia, że mechanizm uzależnienia jest identyczny, to jest zniewolenie człowieka. Czy chodzi o alkohol, czy chodzi o papierosy, czy chodzi o media społecznościowe, o gry komputerowe. To jest zniewolenie człowieka, czyli człowiek przestaje panować nad tymi.
W zasadzie wszystko może uzależnić. Branie kredytów może uzależnić, zakupy mogą uzależnić, alkohol i inne używki.
Dokładnie, dokładnie. Oczywiście skala alkoholizmu jest największa, narkomanii, a teraz może skala uzależnień od mediów społecznościowych dominuje, zaczyna dominować. I staramy się pomóc ludziom, którzy wpadli w ten zaklęty krąg uzależnienia, żeby ich stamtąd wyrwać.
Ale jest troszkę lepiej?
To jakby jest bardzo...
Czy to jest konstans?
Ja się boję mówić, że jest lepiej, bo za chwilę wydarzy się jakieś nieszczęście, które podważy tą opinię, że jest lepiej. My staramy się wszyscy, którzy w tych obszarach działają, żeby poprawiać, żeby nie było gorzej, żeby leczyć tych, którzy już się uzależnili, ale pomagać przez szerokie działania profilaktyczne tym wszystkim, którzy no jeszcze się nie uzależnili, ale są ciut, ciut. I jeżeli pan redaktor pozwoli, to ja posiłkuję się Narodowym Programem Trzeźwości. Mieliśmy okazję wspólnie z księdzem prałatem uczestniczyć w tym Narodowym Kongresie, który odbył się w Warszawie w 2018 roku. I to też nie było, że coś nowego powstało. To tylko przypomniano o tym, żeby nie popadać w uzależnienie, żeby się ratować jak tylko można, a Kościół ma tu olbrzymie zasługi, bo wiemy, że uzależnienie to jest choroba duszy, ciała i umysłu. I od duchowości jest Kościół.
Czyli tutaj w Zabrzu na wszystkie fronty działamy. I ta psychiczna sfera, i ta duchowa, i ta fizyczna również może być pod kontrolą, tylko trzeba chcieć, prawda? Ja rozmawiałem przed rokiem ze znajomym księdzem z gór, z Wisły, który ma pod sobą grupy terapeutyczne i właśnie opowiadał mi o sierpniu, że zachęcał grupę 30 osób do abstynencji przez ten miesiąc i powiedział, że udało się to znakomitej większości. Ale ta znakomita większość 1 września o 6 rano już pod sklepem stała.
Niezrozumienie samego tematu. Bo to nie jest, właśnie, dokładnie, to nie jest tak, że teraz my w sierpniu będziemy, tak, więc i dokładnie, i wtedy cały wysiłek właściwie jest nadaremno.
Z postem jest podobnie, prawda? Że wiele osób tak to traktuje.
Tak jak tutaj pan redaktor powiedział z postem. Jeżeli post nie prowadzi do jałmużny, czyli to, co zaoszczędziłem przez post, mam do rozdania potrzebującym, to tak samo abstynencja sama w sobie, dar jako moje wyrzeczenie nie będzie miało sensu, jeżeli dokładnie tego 1 września pójdę, że tak powiem już, tak.
I tylko czekam na ten moment, kiedy będę mógł to zrobić.
I w tym momencie cały ten trud będzie daremny, jeżeli chodzi o duchową stronę. Bo w tym momencie nie podarowałem tego. Ja nie zmieniłem nic. A to od siebie się zaczyna.
To jest właśnie bardzo ważne, żeby ten miesiąc abstynencji, ten sierpień stał się takim początkiem, prawda? Takich postanowień związanych może z ograniczeniem, może z pełną abstynencją, żeby dał ten rozbieg.
To jest przede wszystkim po to, żeby, tu oczywiście dał ten rozbieg, ale przede wszystkim po to, żeby uświadomić sobie, że ten problem istnieje. Że nie on dotyczy, o, to sąsiada, to tam kogoś tam. Nie, to dotyczy każdego, każdego z nas. Bo jak popatrzymy, wokół siebie jest ogromne lobby alkoholowe, które zagarnia ogromne żniwo wśród coraz młodszych. Przykładem jest reklama napojów alkoholowych, niskoalkoholowych, piwa w telewizji. To jest przecież, walczymy z tym od lat. Nie idzie przebrnąć. Udało się wyrzucić reklamę papierosów. Udowodniono, tak, teraz na każdej paczce papierosów jest ogromny napis, że powoduje raka i inne sprawy, tak. Natomiast wśród substancji psychoaktywnych alkohol jest traktowany jako ten temat ekstra, bo Mamy polski monopol alkoholowy, tak? Mamy te narodowe gdzieś tam, nie tylko w Polsce, które gdzieś tam próbują na tym czerpać pewne zyski. Zapominając, że straty dla budżetu są znacznie większe niż zyski. No ale telewizja, radio, reklamując daną substancję, zarabia na tym. I kupa ludzi po prostu jest beneficjentami tej sytuacji.
Zwłaszcza ludzie młodzi, prawda?
A młodzi są chłonni, młodzi są podani pod to.
Dla nich jest to największe zagrożenie.
Ale proszę też popatrzeć, jak jest podawana reklama alkoholu. Jak ona jest wspaniała. Właściwie tylko po alkoholu mogę się dobrze bawić. Zapominając, że ta zabawa, radość ma płynąć z mojego serca, a nie z jakichś dopalaczy. I tutaj, o, pan redaktor też zrobił bardzo ciekawy myk, który ja bym troszeczkę przekształcił. Podając statystykę. Podane 2 miliardy ludzi, którzy używa alkoholu. Ponad 2 miliardy. A ja bym zaczął inaczej. 5 milionów, ponad 5 miliardów mieszkańców Ziemi jest abstynentami. Inaczej brzmi? I w tym momencie, kiedy mówimy, i kiedy teraz mówimy, że 2 miliardy, czyli 1/3 używa alkoholu.
Inaczej. I wtedy staje się to motywacją, prawda?
Tylko część używa go w sposób szkodliwy, tak? No w tym momencie brzmi ta informacja też zupełnie inaczej.
Zgadza się. Zgadza się. Można rzeczywiście i może zabrzmiałaby bardziej motywująco, prawda? 5 miliardów nie pije, więc możesz nie pić i ty.
Dokładnie. I teraz, kiedy podajemy reklamę, kiedy udostępniamy alkohol, nie ma podane, że o, te 2/3 ludzkości bawi się bez alkoholu i bawi się tak. Ty jesteś kiepski w zabawie płynącej z twojego serca, napij się. I w tym momencie, jak brzmi inaczej, motywacja, przepraszam, ja jestem ten gorszy?
No tak, ludzie bardzo
Nie.
bardzo często mówią tak, bo ja jestem introwertykiem, nie potrafię się otworzyć, nie potrafię porozmawiać, nie jestem duszą towarzystwa, a kiedy się napiję, to się wszystko zmienia. No i to jest ta sfera psychiczna, prawda? Trzeba coś zmienić, ale w sobie przede wszystkim.
I też tu rola mediów, dziękujemy za zaproszenie, właśnie tego promowania tego, co jest normalne. Abstynencja jest normalnością. Alkohol jest używaniem substancji właśnie, które mają nam zastąpić, zrekompensować jakiś brak.
Być może ta dzisiejsza rozmowa przyczyni się do tego, że komuś pomożemy.
Mamy taką nadzieję.
Komuś uświadomimy, że nie tędy droga, że ten alkohol w zasadzie do życia nie jest potrzebny, a otwartym w towarzystwie można być w zupełnie inny sposób i niekoniecznie przy okazji wysokoprocentowych trunków. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Ja przypomnę, że nasi goście to ksiądz prałat Grzegorz Skop, proboszcz parafii Świętej Anny w Zabrzu, diecezjalny referent do spraw duszpasterstwa trzeźwości i pan Jan Szulik, koordynator do spraw uzależnień przy Urzędzie Miejskim w Zabrzu. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Bardzo dziękuję.